Witam, witam na kanale Quilletes. Kurwa. Quill West. A to jest odcinek z tam, tamtego drzewa, co zbieram, musimy zebrać. Tam jest za horyzontem, jeszcze go nie widać, ale za kilka minut już będziecie go mogli zobaczyć. E, potrzebujemy wersję przeglądarkową Robloxa, bo nie działa to na wersji aplikacji. I byle jakie auto, co nie? I, i tam wjeżdżamy po prostu, co nie, na ten jak, jak wjeżdżamy, to wjeżdżamy. Tutaj mamy ten pasek. Jak będzie pasek zdrowia najniższym, to robimy przycisk, jakby przyciskamy przycisk myszy prawy i zjeżdżamy w dół tego, co nie? I to nam zalicza, choćby mieliśmy laga, co nie? I czekamy, co nie? A, jak czekamy, to zostawcie suba na kanale, żeby was więcej filmów nie ominęło. I lajkacza też się przyjmie. Like. I napisać komentarz. Ja, ja przypnę, spróbuję przypiąć wam serduszko. No i... No i przepraszam, że mnie tak długo nie było na kanale, bo wiecie, mm, sprawy rodzinne, takie tam rzeczy i poza tym mi się nie chciało jeszcze nagrywać, bo czasu nie miałem tak zbytnio też. I koniec gadania, trzeba robić drewno. Okay. Myślę, że już będzie. Tak. I to działa, normalnie działa. Tylko trzeba mieć cierpliwość do tego. Ja nie mam, więc... Naprawdę. Nie zrobię. Więc ja nie mam cierpliwości, widzowie, może wy macie, ale ja nie mam takich rzeczy. Ja wszystko na szybko. Hmm. A i dajcie znać w komentarzach, czy wam się będzie podobał filmik.
Dobra, może będzie już. No tak trochę. Okej, znów czekamy. Tu trzeba mieć dużą cierpliwość, żeby to wszystko nie było takie, wiesz, psiu. Okej. Czekam, czekam, czekamy. Już będzie. Okej. Jesteśmy na tym, e, na tym, na tej wysepce, gdzie jest palmowe drzewko, co nie? I ścinamy, bo to jest na dwa hity z, tak, z, z Manexa, czyli jak chyba normalne drzewo, z tego co ja tam wiem. To pakujemy. Siemanko, już jestem. Trochę to zajęło, ale mam. Tak wygląda zdobywanie tropikalnego drzewa. Jeśli wam się filmik podobał, zostawcie suba na kanale i lajka. No i napiszcie o komentarz. Przypnę wam serduszko.